Cześć, cześć, z tej strony kanał Kryl-Aqua. Dzisiaj chciałem Wam pokazać ślimaka, który od godziny próbuje wydostać się z akwarium. Zdjąłem szybę i go obserwuję. Już był taki moment, że był tutaj na rurce, ale od, odczepiłem go, włożyłem go z powrotem do akwarium i nadal próbuję. Dwa ślimaki już znalazłem, które wyszły z akwarium. Jeden za szafką od akwarium, drugi za łóżkiem. Pierwszy raz mi się to zdarza, żeby ślimaki wychodziły z akwarium i przeżyły bez wody. Parametry wody są ok. Także robią małego psikusa. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.